W fabryce prądu.
Zrobiłem prąd. Chodźmy powiedzieć szefowi. Prąd gotowy.
Excellent, więc you're wolny.
Ale jak to?
Mam problems do załatwienia.
Czemu masz krzak w gabinecie?
All right, więc years. Teraz możemy działać.
Teraz możemy działać. Czas pokonać Alkila dzięki mojemu nowemu planowi.
Elektrofil.
A to uni jest zły.
On jest jeszcze zlejszy. Co to ma być? Szybko załóż jakiś kostium albo coś. To może być? Weź co chcesz, my się chowamy, a ty coś zrób.
Co się tu gotuje? Gdzie jesteś, elektrofil?
Witaj, Alkil. My to się chyba jeszcze nie znamy.
Kapitan Bulwers.
Czemu bulwers ze wszystkich słów?
Nieważne, ale spójrz za siebie.
Po co? Uciekł. Ale chwila, to nie był żaden zwykły młotek, to był elektrofil młotek, ja mu dam. Halo. Okradają fabrykę? Przecież w niej jestem. Idź z tym spamem jeszcze o fotowoltaikę zapytaj co. Ale znam ten głos. To szef fabryki. Jak ja go dorwę?
Cashel Palitza.
Pokaż się. Czas alkilić.
Ochrona.
Witaj. Alkil.
A to ty nie pracowałeś dla mnie?
Niestety dobra materialne są czasami lepsze niż wartości moralne, panie Alkil.
O tak? 5 quid.
Do twoich usług, panie Alkil.
Zbij go. Teraz muszę znaleźć tamtych dwóch. Go go gadżet elektrofil radar. Na radarze są dwie kropki. A więc ten cały kapitan Bulwers to na 100% drugi elektrofil. Do tamtąd, gdzie oni są. Ale najpierw.
W sekretnej bazie elektrofila.
Teraz gdy Alkila już nie ma, możemy wziąć cały prąd. Weź otwórz.
Witaj, zły elektrofil.
Ale ja jestem kapitan.
Dupa jesteś, a nie żaden kapitan Bulwers. Co wy macie z tymi kapitanami tak poza tym?
Bo jesteśmy z czwartego wymiaru.
Gdzie jest elektrofil?
A nie ma go tu.
Dziwne. A więc tak się bawimy. Alkil kontra zły elektrofil.
Ej, ale ja nie chcę.
Mówi się odwieczni wrogowie.
To jeszcze nie koniec, Alkil.
A więc gdzie jest elektrofil? Kurczę blade.
Alkil nigdy nie pokona mocy Elektrobota 18 000.
Czas na transformację.
Zaraz cię zgniotę i pokonam raz na zawsze. Co się dzieje? Alkil, niszczyciel światów i galaktyk, ale co najważniejsze, elektrofila. Nie wiem, czym jesteś i nie wiem, czy chcę wiedzieć, ale twój czas dobiegł końca, Alkil. Alkil kontra elektrofil. Co ze śmieszną muzyką? O nie. Muszę uciekać. Udało mi się uciec. Gdzie on już zniknął?
Witaj, elektrofil. Stwierdziłem, że wolę cię pokonać Ferri kwadrat.
Alkil kontra elektrofil.
Odwieczni wrogowie.
To jeszcze nie koniec, Alkiluś. Co to ma znaczyć, Alkilku? To jeszcze nie koniec elektrofila.
Witam, Alkil, ominęło mnie coś, widzę, że elektrofil już pokonany. Ale co gdybym ja go teraz zastąpił?